Znalazłem. Dzwoniłem do niego, to nie usłyszał telefonu, no bo na meczu to...
Dobra, lecę, trzymaj.
No, na razie.
Był zahaczany, ja mówię, Karol, z całym szacunkiem.
Nie, nawet ja miałem wrażenie po jego reakcji, ale po Warchoła reakcji też miałem wrażenie, że nie było, wiesz?
Ale on do Leona i do sędziego. Kurwa, nie, coś tam, to nie było ładne, coś tam ten. Remis byłby idealny też tutaj.
No,
Są mecze idealne dla ten.
dla ciebie i dla tej.
To są mecze idealne. To kurwa. Mamy lepszy bezpośredni, więc jak nie...
Ale nie, ale Szajka ma też to samo, liczą się trzy wtedy.
Ale jak przegrają.
Cztery, a będą... Proszę?
Jak przegrają, to będą mieli przecież...
A, jak, jak przegrają, to tak, aha, ja myślałem, że cały czas mówisz o remisie.
Nie, to remis wiadomo ten. Bo mamy
Ale wy macie z Alpiną porażkę.
siódmie. Warchoł.
No. No to nie, no to, to Karol strzelił jedną. Strzelił jedną.
W pierwszej połowie.
W pierwszej, w pierwszej połowie.
Po ziemi.
dwa jeden, tak. I jeszcze ławka.
Proszę?
A, tak, bo ja widziałem, on tam był.
Ej, mówi, ty, no co ja mam więcej? Dwa podania w meczu mi wyszły, mówi.
Tak. To takie naprawdę to...
No co tam? No się, a co tam? Tak, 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 tak. No.
No powiedz mu, że jeszcze z czternaście minut.
Tak, tak, to co? No, win, z nikim innym w takim składzie nie wygracie, jak, tydzień, jak wtedy, jak ostatnio.
No. Dalej.
Tak, tak, cały czas.
Cały nie lubię strasznie sędziego. Uj, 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 uj. Ależ krzak. Ten. Jak ci przyniósł piłkę on,
Ale słuchaj, ja dostałem, leżałem na boisku, rozumiesz, leżę na murawie, dostaję piłkę.
yy, możesz to zrobić nieświadomie, ale jakbym tak patrzył z boku i tak dalej, no odniesie się korzyść z tego.
No.
On wam przyniósł piłkę.
Z nami, my o dziesięć lat starsi, ja myślę, że oni teraz, wiesz, wspominają tą akcję, bo...
Nie, to jeszcze jak tam gdzieś ten, no to Jacek pewnie też podburza, bo to takie... Myślę, to Adam gwiznął.
Ja to...
Jak wszyscy wygrają swoje mecze.
No dzisiaj jest Młodeko, ale zaraz może być Szajka.
Tak.
Yy...
Jutro...
Nie no, Szajka...
Jutro my pier... Nie, pierwsza Alpina gra. Z kim gra Alpina? Z nocną zmianą? Z nocną zmianą.
Tak. A, a mówię, a Karzon jeszcze urwie punkty, to nie jest...
Te.
To, to, to...
Wygra, wygra jeszcze, powiem ci. Uj, ja pierdolę. Z każdym, z każdym.
Nawet jeżeli Karol nie będzie przychodził, bo jeszcze Kubiak, pamiętaj, że Kubika dzisiaj nie było.
A no właśnie, jednego, brakowało mi jednego.
I Małeckiego.
No, ale nam brak Reimera tylko.
A, a u tych... A, tak. No. Nowy lider.
Na... Teraz mi napisał. Kupiliśmy bilety po dwieście dwadzieścia złotych lotnicze.
No.
No to to nie jest jakiś kurwa w chuj hajsu, no ale...
No.
I on mi teraz pisze, że kalendarz French Open tam siedemnastego maja. My mamy na osiemnastego maja, czyli na, na drugi dzień.
No. No.
Tylko że to kurwa są...
Ojej, dymek.
Ty, a to są kwalifikacje wzięte pod uwagę i turniej główny. Czy Sevilla wejdzie, to nie, nie brałem pod uwagę, bo, bo jakby tam nie grała Sevilla, to napisałem mu teraz, on mówi będzie...
To już jest po, pozamiatane.
A bilety będą na stronie UEFA, na bank, bo tak były teraz w Warszawie. Ja tak kupiłem. Bo wszyscy kibice